Ja to mam bańkę,
Ja Karolina.
Ale tylko parę godzin.
Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje.
Idziecie dzisiaj wspólną drogą życia małżeńskiego i życzymy wam tego, żebyście zaczęli pisać najpiękniejszą księgę waszego życia. Czyli chcecie wypowiedzieć te sakramentalne słowa, czy rozchodzimy się do domów?
Chcemy.
Chcą.